Kochani, pamiętam sytuację, kiedy z moim znajomym egzorcystą odprawialiśmy mszę świętą. Miałem głosić Słowo Boże, on przewodniczył liturgii. Słowo było z listu świętego Pawła, gdzie święty Paweł mówi, że kto jest w Jezusie Chrystusie, w tym nie ma już potępienia. Nie podlega już potępieniu. Nie może być już potępiony, jeśli trwa w Chrystusie Jezusie. Czyli duch potępienia, duch oskarżeń nie ma już nad nim żadnej mocy. Kiedy zacząłem głosić kazanie, zacząłem głosić na temat tego jednego zdania. Jeśli ktoś jest w Jezusie, ten już nie podlega potępieniu. W pewnym momencie to była zwykła msza święta codzienna. Kilkadziesiąt osób w kościele. I w pewnym momencie potężny ryk diabła. Jakaś kobieta siedząc w ławce, dosłownie wyrzuciło ją wręcz z tej ławki i zaczęła potwornie ryczeć, krzyczeć na mnie. Zamknij się! Zamknij się! Wiedziałem, że to nie jest ludzki głos, głos demona. Odwróciłem się do mojego kolegi, on mówi, głoś dalej. Więc wiedząc, że z diabłem się w ogóle nie rozmawia, ani też go nie ewangelizuje, skoncentrowałem się na tej biednej kobiecie dręczonej przez demona. I mówię do niej: umiłowana córko Boga, jesteś kochana. Cokolwiek zrobiłaś w życiu, Bóg cię nie potępia. Szatan nie ma do ciebie żadnych praw. Wszystko jest ci przebaczone. Jezus Chrystus wylał za ciebie swoją krew. Jeśli pokutujesz i żałujesz, demon nie ma do ciebie dostępu. Jesteś ukochana, umiłowana przez Ojca Niebieskiego. Wymarzona córeczka, której wszystko jest przebaczone. Gdybyście mogli zobaczyć, co tam się działo. Jakie potworne ryki, krzyki, uderzania rękami w posadzkę, głową. Coś nieprawdopodobnego. Im głośniej głosiłem, że jest ukochaną przez Boga, tym diabeł bardziej ryczał i w końcu nie wytrzymał. I wybiegła z kościoła. Nie wytrzymała dobrej nowiny o tym, że Bóg ją kocha, że Bóg jej nie potępia, że jest jego umiłowaną, zawsze była. Szatan natomiast jej wmówił: jesteś potępiona przez Boga. Zrobiłaś takie rzeczy, że Bóg ci tego nie wybaczy.
Kochani, Jezus Chrystus, przygotowując się do swojej trzyletniej misji, wiedząc o tym, że przez te trzy lata spotka się z nieprawdopodobnym odrzuceniem, nienawiścią, agresją, szczególnie ze strony kapłanów, uczonych w piśmie, faryzeuszów, idzie nad rzekę Jordan. Wchodzi do rzeki, święty Jan dokonuje chrztu na nim i Jezus słyszy nad sobą głos Ojca. Ty jesteś moim umiłowanym synem. W Tobie mam upodobanie. Podobasz mi się. Jesteś moim ukochanym synem. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że Jezus musiał umocnić się w Słowie Boga, że jest Jego umiłowanym synem. Chce nam pokazać, że to jest nasza tożsamość. Musimy nieustannie wkorzeniać się, umacniać się, budować się tym jednym zdaniem. Jesteś umiłowanym synem, umiłowaną córką Ojca. Kochani, Jezus po Chrzcie Świętym jest wyprowadzany przez Ducha Świętego na pustynię, aby walczyć z diabłem. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ diabeł, zobaczcie, od razu zaatakuje waszą tożsamość. To jest pierwszy podstawowy atak diabła na was. Jakie było pierwsze zdanie, które diabeł wypowiedział przy pierwszej pokusie? Jeżeli jesteś synem umiłowanym, to... Jeżeli jesteś? Jak to jeżeli jesteś? Oczywiście, że jestem. Jestem umiłowanym synem Boga. Ale diabeł właśnie to zaatakuje. Zada ci wątpliwość. Tak? Jesteś umiłowanym synem Boga? To dlaczego masz tak ciężko w życiu? To dlaczego straciłeś pracę? To dlaczego twoja żona od ciebie odeszła? Tak? Jesteś umiłowaną córką Boga? To dlaczego masz takie problemy z dziećmi? Nie potrafisz je wychować? Tak? I zaczyna się w naszym sercu. To może rzeczywiście Bóg mnie nie kocha. To może rzeczywiście karze mnie za jakieś grzechy. To może rzeczywiście muszę się strasznie postarać, żeby się znowu uśmiechnął, żeby mi pobłogosławił, żeby jakoś poprzestawiał moje życie. I zaczyna się posiew nieufności. Czy On naprawdę mnie kocha? Bo rzeczywiście moje życie pokazuje, tak jakby się mną w ogóle nie interesował.
I diabeł wtedy zaciera ręce. Mówi, już cię mam, już cię mam. Pierwsza i najważniejsza linia obrony rozwalona. I wtedy już może zrobić wszystko, co zechce. Wszystko. Jezus wraca z pustyni, zwyciężając szatana. W mocy Ducha Świętego. Wchodzi na pustynię, na pust- z pustyni wraca, nie ze świątyni. Wchodzi na pustynię, mówi Słowo Boże, pełen Ducha Świętego. A odchodzi po zwycięskiej walce z pustyni w mocy Ducha Świętego. To jest fajna różnica. Można być pełnym Ducha Świętego, ale uzbrojony w moc Ducha Świętego po to, żeby czynić cuda, ogłaszać dobrą nowinę i rozszerzać Królestwo Boże, możesz wtedy, kiedy diabła zwyciężysz, a zwyciężasz go wtedy, kiedy nie dasz sobie wydrzeć swojej tożsamości, że jesteś umiłowaną, umiłowanym Boga. Jeden z apostołów przeszedł jak burza razem z Jezusem jego mękę i śmierć. Wszyscy uciekli. Jeden przetrwał próbę krzyża. Był bez lęku. Jak on kochał Jezusa. Kiedy czytamy jego Ewangelię, którą napisał, może nas to trochę denerwować. On co chwilę pisze. Umiłowany uczeń powiedział Jezusowi. Jezus przytulił do serca umiłowanego ucznia. Zapytano umiłowanego ucznia, żeby zapytał Jezusa. A umiłowany uczeń zrobił to i tamto. Mówimy, no co za chwali pięta, no kurczę. A inni co, nie umiłowani? Ten się ciągle tutaj chwali, że jest umiłowanym, wybranym, wyróżnionym. On co, to nie ja? Nie, kochani. Ten apostoł dobrze wiedział, że kluczem do zwycięskiego życia jest zakorzenienie się w pewności, że jestem umiłowanym. Ta siła, ta tożsamość, ta pewność miłości Bożej do niego dała mu siłę do przetrwania każdej próby cierpienia, krzyża, męki, tortur. Jeśli my, kiedy wchodzimy w cierpienie, zaczynamy płakać, wpadać w depresję, załamywać się, oskarżać Boga. Dlaczego? Dlatego, że nie mamy ukorzenienia w tożsamości, że jesteśmy umiłowanymi przez Boga. Każdy z nas powinien nauczyć się przedstawiać siebie w pełnej formie.
Na przykład Krysia, umiłowana przez Boga. Zdzisiek, umiłowany przez Boga. Cześć, jestem Piotrek, umiłowany przez Boga. Cześć, jestem Ania, umiłowana przez Boga. To jest nasze duchowe imię. Pełne imię. Pełne imię. Ja muszę się zakorzenić w tym imieniu. Wiara moja musi być coraz silniejsza z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc. Jestem Dominik umiłowany przez Boga. I nie ma żadnej dyskusji. Koniec.